Turcy przenieśli cały ruch z lotniska Atatürka właśnie na nowe lotnisko. Mówię o tym dlatego, bo wspomniałem o tym, że nie sama infrastruktura będzie stanowiła o sukcesie przyszłego lotniska CPK, ale warto patrzeć też na rozwiązania, które Turcy zaimplementowali u siebie w terminalu cargo. Ja miałem okazję zobaczyć niemal każdy terminal cargo funkcjonujący na polskim lotnisku i to jest skala absolutnie nieporównywalna. To, co widziałem w tamtym terminalu, przypomina mi ogromne magazyny, czy to Ikei, czy czołowych producentów żywności w Polsce. Poziom zautomatyzowania tego magazynu, tego terminalu cargo to jest poziom, którego nie ma, bo nie ma takiej potrzeby w Polsce. Sercem terminala jest automatyczny magazyn wysokiego składowania. To ponad 17 tysięcy miejsc paletowych obsługiwanych za pomocą 30 autonomicznych ramion. To pozwala Turkom szybko obsługiwać bardzo wiele ładunków. Dzieje się to po prostu w pełni automatycznie, już na poziomie rozładowywania samolotów. Każda z palet ma swój indywidualny kod, który skanowany jest przez pracownika specjalnym urządzeniem i dzięki temu są w stanie czy to w terminalu, w odpowiednim miejscu go zmagazynować, ale też później przywołać taką przesyłkę szybko na miejsce załadunku samolotu.